Kwiecień 2024 roku to ostatni moment na zakup małego lokalu o powierzchni poniżej 25 m2, ponieważ wtedy właśnie wejdzie w życie rozporządzenie ministra infrastruktury, które wprowadza ograniczenie, znaczy minimalną powierzchnię takiego lokalu niemieszkalnego i nie będą takie lokale mogły być więcej oddawane do użytkowania. Dzisiaj mamy do czynienia z sytuacją, gdzie minimalna powierzchnia lokalu mieszkalnego wynosi 25 m2. Mniejszych mieszkań nie można budować, one są dostępne jedynie na rynku wtórnym. Natomiast w przypadku lokali niemieszkalnych, usługowych takie ograniczenie nie obowiązuje. Co się zmieni? No zmieni się to, że będzie trzeba dysponować większym kapitałem, większą kwotą pieniędzy, żeby kupić dla siebie lokal i będzie ten lokal musiał takie same wymagania spełnić jak lokal mieszkalny. Czy jest tutaj sens, czy jest tu logika? To pozostawiam do oceny własnej. Natomiast fakty są takie, że nieruchomości są coraz droższe i te ceny szaleją. Z roku na rok dwucyfrowe wzrosty powodują, że coraz mniej osób stać na zakup mieszkania, dlatego coraz więcej osób wynajmuje lokale. No i również łatwiej jest wynająć mały mikrolokal, kilkunastometrowy czy też dwudziestokilkumetrowy, niż taki duży lokal. W związku z czym trzeba liczyć się z tym, że wynajmy będą coraz droższe, a małe lokale, jeżeli zastanawiamy się nad zakupem, warto poszukać ich już teraz, ponieważ potem będą jak Yeti.